Jezus wjechał triumfalnie do Jerozolimy. Jak ty byś go przyjął? Przyjęła. Czyli to pierwsze kazanie adwentowe, tego oczekiwania na przyjście Jezusa, no przeżywania oczekiwania na przyjście Jezusa, jest w pewnym sensie echem i zapowiedzią tego drugiego adwentu, oczekiwania powtórnego przyjścia Jezusa, bo On przyjdzie. I w dzisiejszych czytaniach właśnie mamy ten triumfalny wjazd Jezusa do Jerozolimy. Przeczytam za chwilę. I w jednym z kazań na temat tego fragmentu jeden pastor, no to jest kazanie, które mi podesłał Michał w ramach przygotowania się, jeden pastor rozpoczął od pewnej szokującej propozycji. A co by było, gdyby tego roku święta Bożego Narodzenia zostały odwołane? Nie będzie prezentów, choinki, wypieków, nawet śpiewania kolęd, specjalnych nabożeństw. Jak duży kościół, to jeszcze tej szopki, czy tam czegoś takiego. Na pewno tym przykładem przykuł uwagę słuchaczy, ale dodał, że przecież przyjdzie rok, w którym nie będziemy świętowali Bożego Narodzenia, ponieważ Pan Jezus przyjdzie i już wszystko będzie pozamykane. Cały dramat się skończy. Jezus powtórnie powróci. I pomyślmy przez chwilę. Podobnie jak niektórzy, którzy czekali na to pierwsze przyjście Jezusa, mogło im to oczekiwanie tak spowszednieć. No niby wierzyli, że przyjdzie ten Mesjasz, tylu proroków zapowiadało, ale tak trudno im było uwierzyć, że to za mojego życia się stanie taki przełom. Było przecież różnych wielu pseudo-mesjaszy. Podobnie my. Niby wierzymy, że Jezus w każdej chwili może przyjść, ale tak serio? Jutro? Żeby już Jezus przyszedł? Młodzi ludzie to mówią, a ja nie zdążę za mąż wyjść, ożenić się, a ja chciałbym mieć dzieci i tak dalej, już by było po wszystkim. No, jakby Jezus przyszedł, to byśmy nie żałowali. Ale pomyślmy, jak zmieniłoby się moje życie, jakby zmieniłoby się twoje życie, gdybyś był pewny, że w ciągu 2 tygodni Jezus na pewno powróci. Całe szczęście nie wiemy, kiedy wróci, ale gdybym był pewny, że tych świąt Bożego Narodzenia nie doczekam, ponieważ Jezus wróci, jakby to wpłynęło na moje życie dzisiaj? Wiem, że wielu mało wartościowych rzeczy bym nie robił. Popatrzmy jednak na to niezwykłe wydarzenie, jakim był wjazd Jezusa do Jerozolimy. Przeczytajmy nasz tekst, to jest w Mateusza 21 rozdziale, wersety 1 do 13.
Mateusza 21, czytam od pierwszego wersetu. A gdy się przybliżyli do Jerozolimy i przyszli do Betfage, na Górze Oliwnej, wtedy Jezus posłał dwóch uczniów, mówiąc im: idźcie do wioski, która jest przed wami, a wnet znajdziecie oślicę uwiązaną i ośle z nią. Odwiążcie i przyprowadźcie mi je. A jeśli by wam ktoś coś rzekł, powiedzcie, Pan ich potrzebuje, a on zaraz puści je. A to się stało, aby się spełniło, co powiedziano przez proroka mówiącego: powiedzcie córce syjońskiej, oto król twój przychodzi do ciebie łagodny i jedzie na ośle, źrebięciu oślicy podjarzemnej. Poszli więc uczniowie i uczynili, jak im rozkazał Jezus. Przywiedli oślicę i źrebie i włożyli na nie szaty i posadzili go na nich. A wielki tłum ludu rozpościerał swe szaty na drodze, inni zaś obcinali gałązki z drzew i słali na drodze. A rzesze, które go poprzedzały i które za nim podążały, wołały, mówiąc: Hosanna synowi Dawidowemu, błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pańskim, Hosanna na wysokościach. A gdy wjechał do Jerozolimy, poruszyło się całe miasto, mówiąc: któż to jest? Rzesze zaś mówiły: to jest prorok Jezus, ten z Nazaretu Galilejskiego. I wszedł Jezus do świątyni i wyrzucił wszystkich, którzy sprzedawali i kupowali w świątyni, a stoły wekslarzy i stragany handlarzy gołębiami powywracał. I rzekł im: napisano, dom mój będzie nazwany domem modlitwy, a wy uczyniliście z niego jaskinię zbójców. Tyle czytania z nieomylnego, natchnionego Bożego Słowa. Pomódlmy się. Panie Jezu, nie chcemy dać uśpić się naszej czujności, patrząc na Ciebie, jak przyszedłeś jako bezbronne niemowlę. Bo dorosłeś, stałeś się dorosłym mężczyzną, objawiłeś swoje bóstwo, objawiłeś swoją moc i władzę nad wszystkim, nad światem fizycznym, światem chorób, nad ludźmi, nad światem duchowym, demonicznym, nawet nad naturą. I Panie, zapowiedziałeś tak jak przez to wyrzucenie przekupniów, że będzie dzień sądu, że jesteś Bogiem świętym. Panie, nie pozwól, żeby nasza czujność uśpiła się, kiedy patrzymy teraz na Ciebie jako tego, który narodził się w stajence. Amen. Może nie od razu to widać, ale wjazd triumfalny Jezusa do Jerozolimy był otoczony cudownymi okolicznościami. Zaczynając od zaopatrzenia w osiołka. Pan nasz miał wiedzę, a raczej nadnaturalną wiedzę, że w tym miejscu będzie oślica z małym źrebięciem, będą przywiązane. I Pan nasz zapewnił nadnaturalne wydanie tych zwierząt.
No bo szczerze powiedziawszy, jeśli byłbyś właścicielem osiołka, ale nawet obserwatorem i przychodzi ktoś, o kim wiesz, że nie jest właścicielem zwierzęcia, odwiązuje je i ewidentnie chce je uprowadzić, ukraść czy coś, no to byś zaoponował. I teraz jakie wyjaśnienie może spowodować, ach nie, w porządku, to możesz wziąć. Pan Jezus powiedział, że powiedzcie, że Pan go potrzebuje i zaraz odeślę, a oni go wydadzą. I oni go wydali. Jak to możliwe? Pan Bóg wpływa na decyzje ludzkie. Pamiętacie o wyjściu z Egiptu. Pan Bóg nakłonił serca Egipcjan przychylnością, do przychylności, że dali złoto, srebro, jakieś kosztowne sprzęty. Przecież normalnie egoista to nie zrobiłby tego, zwłaszcza wobec niewolników. Pan Bóg panuje nad ludzkimi sercami. Człowiek podejmuje decyzję, ale ostateczne słowo ma Pan Bóg. I też swoją drogą zwróćcie uwagę na kolejność zdarzeń. Apostołowie nie mieli przyjść, rozejrzeć się i jest osiołek, poszukać właściciela, zapytać go, wiesz co, Pan potrzebuje osiołka, czy mógłbym go pożyczyć? Nie. Oni najpierw poszli do osiołka, zaczęli go odwiązywać i dopiero na wypadek protestu mieli tak a tak odpowiedzieć. Kto się tak zachowuje? Tak się zachowuje wysłannik ostatecznego właściciela wszelkiego sprzętu, zwierzęcia, wszelkiego człowieka i tak dalej. Pan Bóg nie jest pod władzą właściciela osiołka. Pan Bóg jest właścicielem tego osiołka. I tak samo jest z nami. On nie musi nas pytać o zgodę. On posiada nas, nasze dzieci, wszystko, co posiadamy. Więc kiedy nasze dziecko decyduje się jechać na misję, ja nie mogę powiedzieć, Panie Boże, a kto się mną na starość zajmie? To jest moje dziecko. Nie. Pan Bóg jest właścicielem wszystkich. I teraz dalej mamy częściowo przeoczany, czy często przeoczany, jak to podkreślał w swoim kazaniu na temat tego fragmentu pastor John Sartelle, cud spokojnej jazdy na małym osiołku dosiadanym pierwszy raz. Bo relacja ewangelisty Marka, myśmy czytali z Mateusza, ale w Ewangelii Marka dodany jest bowiem ważny szczegół, 11:2. I rzekł im, idźcie do wioski, która jest przed wami, a zaraz przy wejściu do niej znajdziecie ośle uwiązane, na którym jeszcze nikt z ludzi nie siedział. Odwiążcie je i przyprowadźcie.
Te relacje nie są sprzeczne. To, że tam oślice i osiołka, Mateusz mówi, a tutaj osiołka. No Marek skupił się na osiołku. Prawdopodobnie oślica była wzięta również po to, żeby młodemu źrebięciu dać to poczucie spokoju, że mama jest blisko i w ten sposób ten przemarsz był spokojny. Ale w ogóle wyobraźcie sobie, jak źrebię osiołka by się zachowało, kiedy pierwszy raz czuje na sobie ciężar dorosłego człowieka, mężczyzny. To byłoby próba zrzucenia go, to byłoby kręcenie się w kółko. A tutaj zwierzę zachowuje się spokojnie, maszeruje tak, jakby już od lat było tym, które wozi ludzi. Jak to się stało? To jest cudowna kontrola Pana Boga nad zwierzęciem, nad światem zwierzęcym. Czyli kolejny cud. I warto odnotować też, dlaczego Pan Jezus wybrał właśnie wjazd na osiołku. Dobrze pewnie wiecie, że królowie zwycięzcy, kiedy prowadzili armię i wygrali bitwę, no to wjeżdżali na koniu. I to oznaczało podbój. Dzisiaj ekwiwalentem byłoby, jakby to była parada wojskowa, zdobyliśmy jakiś tam Chersoń i wjeżdża dowódca na czołgu. Tak, on demonstruje potęgę, myśmy wygrali. Król jadący na oślęciu oznaczał pokój, przynoszę pokój, ogłaszam pokój temu miastu, temu państwu. I ekwiwalentem tutaj byłoby jakby na tyle pick-upa, na tyle jakiegoś dostawczaka siedział król. Dostawczaka, który na co dzień służy do przewożenia warzyw czy czegoś takiego, towarów, tak jak do przewożenia towarów służyły czy osób osiołki. Król Salomon, kiedy powstał konkurencyjny jego brat przyrodni Adoniasz i został już ogłoszony na wskutek spisku królem, to król Salomon został wsadzony na muła, czyli krzyżówkę osła i konia, i wprowadzony do Jerozolimy, żeby pokazać, że on nie chce wojny z Adoniaszem, ale że Dawid zapowiedział, że to właśnie Salomon będzie następcą po nim. I zwróćmy uwagę na wypełnienie w tym zdarzeniu proroctwa z Zachariasza 9:9. Wesel się bardzo, córko syjońska, wykrzykuj, córko jerozolimska, oto twój król przychodzi do ciebie, sprawiedliwy on i zwycięski, łagodny i jedzie na ośle, na oślęciu, źrebięciu oślicy. To się, to proroctwo się dokładnie wypełniło. Pan Jezus prawdopodobnie czytając zwoje, patrzy, o, to jest proroctwo o mnie, kiedy czytał wcześniej. Oczywiście to proroctwo wypełnienie jego mógł zaaranżować. Idźcie po oślicę, bo to proroctwo musi się spełnić. Ale wielu proroctw nie mógł sam zaaranżować, gdyby był człowiekiem i próbował, powiedzmy, sam wypełnić proroctwa. Miejsce urodzenia chociażby, albo okoliczności ukrzyżowania. Nie na wszystko mógł mieć wpływ.
Ale to proroctwo, jakby dociekliwy człowiek czytał, różni się w cytacie z Mateusza. Bo Mateusz rozpoczyna tak: powiedzcie córce syjońskiej. A w Zacheusza jest wykrzykuj córko jerozolimska. Jeruzalem, Syjon to to samo, ale tutaj wykrzykiwać ma córka aktywnie, a tutaj ona ma dopiero usłyszeć. Powiedzcie córce syjońskiej, oto idzie twój król. Ale tu widać, że jest wspomniany fragment z Mateusza. Marek robi kompilację fragmentu z Izajasza i z Zacheusza. Bo w Izajasza 62:11 znajdujemy dokładnie tę samą frazę. Powiedzcie córce syjońskiej, oto nadchodzi twoje zbawienie, oto jego zapłaty idzie z nim, a jego nagroda jest przed nim. Czyli Mateusz bierze początek, powiedzcie córce syjońskiej z Izajasza, a dalej kontynuuje proroctwo, oto twój król przychodzi do ciebie z księgi Zachariasza. I oczywiście sceptyk by powiedział, błąd, w Biblii jest błąd, zacytował niedokładnie, więc Biblia nie jest nieomylna. No, jeśli bierze się pod uwagę tego, jaki był styl cytowania, że cytowało się biorąc właśnie z różnych miejsc, parafrazując, skracając, streszczając, przestawiając, to nie jest żaden błąd. Tak po prostu robiono. I jest za tym jakieś uzasadnienie. Dlaczego Mateusz dodał cytat z Izajasza? Bo tam jest dodane, oto nadchodzi twoje zbawienie. I Mateusz zobaczył, że to wejście króla, oznajmienie pokoju jest związane z tym, że Jezus przychodzi dokonać zbawienia. A więc nie dajmy się oszukać, Pismo nie ma błędów, to jest po prostu taki styl cytowania, kiedy przypisuje się jednemu prorokowi na przykład kompilację cytatów z dwóch proroków. I w końcu mamy cudowny brak reakcji żołnierzy okupujących Jerozolimę, Rzymian. Czyli mieliśmy te cudowne okoliczności, w sensie cudowne zaaranżowanie osiołków, cudowne zachowanie się tego osiołka i też cudowne milczenie władz okupacyjnych. No wyobraźcie sobie, jeśli nasz tekst mówi, że cała Jerozolima została poruszona, no to oni wiedzieli, że Jerozolima to jest jak beczka z prochem. Tam co chwila wybuchały jakieś spiski, jakieś bunty, więc władze rzymskie na pewno nie chciały, żeby było jakieś poruszenie. A tu mamy milczenie. Tutaj nie było żadnej reakcji wojskowej, nikt nie zatrzymał tego pochodu.
I teraz przyjrzyjmy się trzem reakcjom na wjazd Jezusa do Jerozolimy. Spróbujmy się przejrzeć w nich jak w lustrze. Mamy wiwatujące tłumy. Wersety 8 do 11. A wielki tłum ludu rozpościerał swe szaty na drodze, inni zaś obcinali gałązki z drzew i słali na drodze. A rzesze, które go poprzedzały i które za nim podążały, wołały, mówiąc: Hosanna synowi Dawidowemu, błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pańskim, Hosanna na wysokościach. A gdy wjechał do Jerozolimy, poruszyło się całe miasto, mówiąc: któż to jest? Rzesze zaś mówiły: to jest prorok, Jezus, ten z Nazaretu Galilejskiego. A więc wiwatujący tłum, pozytywne przyjęcie wjazdu Jezusa. Czyli te, co wołały Hosanna, okazywały gesty czci, a więc kładły swoje szaty. Wyobrażacie sobie, idzie osiołek, ma kopyta, może tam jest jakiś bruk, położy swoją szatę, a wtedy szaty nie były taką tanią rzeczą. Ludzie nie byli aż tak bogaci, żeby mieć całe szafy ubrań, jak to dzisiaj mamy czasami. I mogłoby się to ubranie gdzieś przetrzeć, przeciąć kopytem. Nie szkodzi. Dla nich była ważniejsza chęć uczczenia tego, którego uznali za proroka z Nazaretu. Na ile zdawali oni sobie sprawę, kim naprawdę Jezus jest? No, raczej teologia ich była taka cienka. Czytamy o pytaniach, jakie w tłumie padały. Któż to jest? I ci, co szli za Jezusem w orszaku, mówili, to jest prorok, ten z Nazaretu Galilejskiego. Na tym poziomie wystarczyło, że to uznali, że byli pozytywnie nastawieni do Jezusa. I oni może nie rozumieli misji, jaką realizuje, ale przynajmniej na tyle, ile Bóg im objawił, na tyle zareagowali właściwie, czcząc Jezusa. A dalej drugą grupę mamy opozycję. W Ewangelii Łukasza, w tej samej relacji tego samego zdarzenia, w 19 rozdziale, wersety 39-40 czytamy: a niektórzy faryzeusze z tłumu mówili do niego: nauczycielu, zgrom uczniów swoich. I odpowiadając rzekł: powiadam wam, że jeśli ci będą milczeć, kamienie krzyczeć będą. Jeśli ci będą milczeć, kamienie krzyczeć będą. To jest opozycja. W innej relacji byli zdziwieni, że dzieci krzyczały i chcieli, żeby dzieci były uciszone. No to Pan Jezus powiedział, czy nie czytaliście, że z ust niemowląt i ssących zgotowałeś sobie chwałę. Ale ta opozycja jest niezadowolona z okrzyków czci i z popularności Jezusa. Oni nie chcieli Jezusa. Chcieli, żeby ich świat pozostał nienaruszony.
Do dziś dzień są tacy w narodzie wybranym, Izraelczycy można powiedzieć, którzy czekają, aż Bóg im przyśle Mesjasza. Zignorowali Jezusa, ten im się nie podobał. Oni chcą takiego Mesjasza, żeby im pasował. Wielu ludzi myśli dziś podobnie. Ja chcę Boga, ale nie tego z objawienia biblijnego. Ja chcę takiego, który by sprostał moim wymaganiom emocjonalnym, gustom, moim emocjom i tak dalej. I tu w tym fragmencie z Łukasza mamy dodatkową informację o tej pierwszej grupie. Gdyby ci milczeli, ci entuzjaści wiwatujący, gdyby oni milczeli, kamienie by wołały. Kamienie naprawdę by wołały? No, jest to może jakaś hiperbola, ale być może Pan Bóg zamieniłby kamienie w wiwatujących. Jednak oni wiwatowali, więc nie było takiej potrzeby. Czego nas to uczy? Zwyczajni ludzie, posłuszni Bożemu prowadzeniu, mają przywilej wypełnienia odwiecznych, niezłomnych postanowień wszechmocnego Boga. Boga, który jest twórcą nieba i ziemi. Zobaczcie, zwyczajni ludzie tacy jak ty i ja. Jeśli jesteśmy posłuszni Bożemu prowadzeniu, mamy przywilej wypełnić odwieczne, niezłomne, te, które na pewno się wypełnią, postanowienia Bożego, Boga Wszechmogącego. Czy zdajecie sobie sprawę z ciężaru gatunkowego tej prawdy? Bo robiąc, zdawałoby się proste rzeczy, jak wychowanie dzieci, kolejne przewijanie pieluch czy coś takiego, studiowanie dla uzyskania kwalifikacji zawodowych, opowiedzenie komuś swojej historii nawrócenia i tak dalej, i tak dalej. Wypełniamy tym odwieczny Boży plan, że ktoś może będzie powołany do życia i to będzie już żył wiecznie, bo będzie obdarzony duszą wieczną. I my go wychowaliśmy. Że ktoś będzie skierowany na drogę Ewangelii, zejdzie z drogi prowadzącej na potępienie. Albo że jakiś szatański plan w jakiejś kwestii zostanie udaremniony, bo chrześcijanin opowie się za prawdą, za sprawiedliwością. Żeby nie było wątpliwości, Boże postanowienia będą osiągnięte tak czy siak. Jeśli my zawiedziemy, i tak On je, to co postanowił, zrealizuje. To wtedy te kamienie będą wołać. Ale jakimś przywilejem, jakąś radością i wieczną radością, tą wieczną nagrodą będzie to, kiedy my będziemy przez Boga do tych Jego odwiecznych celów użyci. Więc nie dajmy się oszukać, że jesteśmy zajęci takimi rzeczami, które nie mają znaczenia. One mają znaczenie. I w końcu mamy trzecią grupę. Po entuzjastach, po wrogach mamy obojętnych, zajętych własnymi interesami. Dokąd Pan Jezus skierował swoje kroki po wkroczeniu? Do świątyni.
Kogo tam zastał? Kupczących, sprzedających, wekslarzy. Tych, co sprzedawali gołąbki, baranki, wymieniali pieniądze. Wyrzucił wszystkich, którzy sprzedawali, kupowali świątynię, a stoły wekslarzy i stragany handlarzy gołębiami powywracał. Pomyślmy o tych ludziach. Czy oni nie słyszeli, że coś nadzwyczajnego się dzieje w Jerozolimie? Wjeżdża król izraelski. Dlaczego nie przyszli? No przecież mamy interes. Stragan, no jak ja to zwinę to, a klienci przychodzą, no i będą jakieś zyski. Ich serce było nieczułe. Dlaczego ich serce było nieczułe? Może dlatego, że już wcześniej znieczulili swoje serca, rozstawiając kramy w miejscu, w którym według Bożego planu był dziedziniec dla pogan. To było jedyne miejsce, gdzie poganie mogli zbliżyć się do Boga Izraela, prawdziwego Boga. I tam mieli się modlić, mieć społeczność z żywym Bogiem, prawdziwym Bogiem. A ci już wjechali ze swoimi straganami w to miejsce, żeby być pierwszymi, żeby ubiec tych, którzy idą, aby złożyć ofiary i im usłużyć swoim handlem albo wymianą pieniędzy. Pan Jezus wjechał wtedy w świat starożytnej Jerozolimy. Nie było to pierwsze jego pojawienie się na ulicach Jerozolimy, ale tym wjazdem zapoczątkował ten kulminacyjny tydzień swojej pasji, swojej męki, zbawienia ludzkości, kiedy Bóg realizował swój najważniejszy plan. Wspomnieliśmy, jak różne były reakcje na jego najechanie sfery życia prywatnego poszczególnych ludzi. Był entuzjazm, była wrogość, była obojętność. Dziś jest podobnie. Nie każdy reaguje jak wiwatujące tłumy na pojawienie się Króla Królów w jego życiu. Króla Królów, który oznajmia pokój. I ludzkie reakcje są dziwnie zbieżne z tymi trzema z czasów Wielkiego Tygodnia. Bo można być tym, który pozytywnie przyjmuje Pana Jezusa z Jego orędziem pokoju. Nawet nie do końca zdając sobie sprawę, jak wielkim królem naszego życia On ma się stać. Słowa Hosanna, jakie tłum wykrzykiwał, o co ostatnio Sara pytała, co oznacza racz zbawić, są wzięte z Psalmu 118, 25, zastosowane wobec Pana Jezusa, podkreślały Jego boskość, bo tam w psalmie jest powiedziane, jest to zwracanie się do Boga tymi słowami. A więc można pozytywnie, można entuzjastycznie przyjść do Pana Jezusa. Można być w opozycji do Niego.
I tak, póki co, oferuje On warunki pokoju. Nawet tym, którzy są w opozycji wobec Niego. Ale Jego warunkami pokoju jest ludzka, całkowita, bezwarunkowa kapitulacja. Zaprzestanie jakiegokolwiek buntu przeciwko Jego władzy. Poddanie Mu życia, myśli, słów, czynów, Jego panowaniu. Bo to jest najlepsze dla nas. Ale też może być trzecia reakcja dzisiaj. Może być również obojętnym wobec Niego. Dzisiaj obojętność wobec Boga jest bardzo, bardzo popularna. Obojętnym wobec Stwórcy i dawcy na wszystkiego, co mamy, któremu wszystko zawdzięczamy? Chyba to jest gorsze od wrogości. Jeden komentujący nasze filmy na kanale apologetycznym napisał: ja bym tylko chciał, żeby Bóg zwyczajnie zostawił mnie w spokoju. Zostawić cię w spokoju w twoim marnym życiu i marnym losie, który cię prowadzi na dno i na wieczne potępienie? Bóg za bardzo cię kocha, żeby cię zostawić w spokoju. I po to też powołuje takich uporczywych apologetów, którzy będą nękali, niepokoili. Może Jezus niejednokrotnie przemierzał ulicę twojego życia, tak jak przemierzał ulicę Jerozolimy. Ale pytanie pozostaje, czy został triumfalnie przyjęty, entuzjastycznie przyjęty, gdy wkroczył z ofertą zawarcia z tobą pokoju wiecznego? I czy to przemieniło twoje życie? Bo to jest weryfikator. Wtedy Jezus wjechał pokornie na bydlęciu służącym do dźwigania bagaży czy ludzi w dzień powszedni. Wjechał z orędziem pokoju. Ale przyjdzie dzień, kiedy wjedzie na koniu jako zwycięzca, jako dowódca najważniejszej niebiańskiej armii. Ale wtedy zjawi się na sąd i pomstę nad swoimi wrogami. Apostoł Jan w Apokalipsie odsłania przed nami ten obraz. Straszny i przerażający obraz z Objawienia 19, od 11 wersetu. Posłuchajmy. I widziałem niebo otwarte, a oto biały koń, a ten, który na nim siedział, nazywa się Wierny i Prawdziwy, gdyż sprawiedliwie sądzi i sprawiedliwie walczy. Oczy zaś jego jak płomień ognia, a na głowie jego liczne diademy. Imię swoje miał wypisane, lecz nie znał go nikt, tylko on sam. A przyodziany był w szatę zmoczoną we krwi. Imię zaś jego brzmi Słowo Boże.
I szły za nim wojska niebieskie na białych koniach przyobleczone w czysty, biały bisior. A z ust jego wychodził ostry miecz, którym miał pobić narody i będzie nimi rządził laską żelazną. On sam też tłoczy kadź wina zapalczywego gniewu Boga Wszechmogącego, a na szacie i na biodrze swym ma wypisane imię Król Królów i Pan Panów. Nie mamy wątpliwości, o kim jest tu mowa. O naszym Panu Jezusie Chrystusie. Więc jeśli dziś nie przyjmiesz warunków pokoju z Nim i pozostaniesz we wrogości czy obojętności wobec Niego, to wtedy będzie już za późno. Nie odkładaj rozważenia tego na później, bo może już nie być później dla ciebie. Pomódlmy się. Panie Boże, Ty jesteś Królem Królów i Panem Panów. Ty jesteś Słowem żywego Boga, wcielonym Słowem. Ty przyszedłeś nie aby niszczyć, zatracać, bo po to przychodzi szatan. Ale Ty przychodzisz i przyszedłeś po raz pierwszy, aby dokonać odkupienia i aby zaoferować pokój. Boże, dziękujemy Ci, że my odpowiedzieliśmy na Twoje wezwanie. Ale modlimy się o tych, którzy może będą słuchali tego przesłania, a którzy jeszcze nie pojednali się z Tobą, żeby nie lekceważyli Ciebie, nie dali się uśpić dzisiejszej propagandzie, która bagatelizuje, lekceważy, wręcz gardzi i szydzi z Ciebie i z Twojego słowa. Panie Duchu Święty, Ty wziąłeś na siebie ten ciężar przekonania upartego, krnąbrnego rodzaju ludzkiego. Przekonuj, Panie, tych, którzy Ciebie jeszcze nie poznali, aby skapitulowali przed Tobą. A nas, którzy miewamy jeszcze zacięcia, przekonuj, Boże, że ten opór nie ma sensu, że uległość Tobie jest najlepszą rzeczą i najbardziej błogosławioną. Amen.